Cześć, z tej strony Księgowy Inwestor, a dzisiejszy odcinek będzie miał formę takiego podcastu. W tym odcinku pokażę Ci, jak poprawiłem swoją stopę zwrotu poprzez niezakochiwanie się w pojedynczych spółkach dywidendowych. Ogólnie pomysł na ten film dostałem z tego faktu, że ogólnie na YouTubie większość osób, które propaguje inwestowanie dywidendowe, ma takie podejście kolekcjonera. Kupują raz spółkę, po czym trzymają ją twardo przez dziesięć dwadzieścia lat, a przynajmniej taki jest plan. Ja też w swoich początkowych etapach miałem takie podejście. Zaczynałem poprzez oglądanie na YouTubie głównie amerykańskich inwestorów. Nie wiem, pewnie niektórzy z Was kojarzą taką osobę jak P P C Ian. Generalnie jako inwestor on też preferował takie podejście. Kupował jakieś spółki, trzymał je latami i generalnie potem za dwadzieścia lat chwalił się, że jego na przykład stopa zwrotu, czyli tak zwany yield on cost na dywidendzie, no to było ponad grubo dwadzieścia procent w niektórych przypadkach. Generalnie takie podejście dla początkującego inwestora jest całkiem okej. Nie ma jakoś tutaj wielkiego pola do wielkich emocji, ponieważ i tak zakładamy, że będziemy tą spółkę trzymać przez długi okres czasu. Generalnie, jeżeli twoja psychika nie jest jeszcze tak ukształtowana, że czujesz się, że możesz to jakąś spółkę sprzedać, to w sumie jest to jakieś podejście, żeby nie panikować w czasie głębszej bessy. Generalnie, jak ja zaczynałem, to też dobierałem takie spółki do portfela z zamiarem, że będę je trzymał latami. Chociaż akurat uważam, że moim takim największym atutem była dobra selekcja spółek. Jak zaczynałem, to kupowałem takie dywidendowe pewniaki, akurat z rynku amerykańskiego, takie na przykład jak AbbVie czy Altria. AbbVie w tamtym czasie generowało zdecydowanie ponad pięć, jak nie sześć procent dywidendy, więc ono generalnie było dość tanie. A Altria jak spółko, spółka papierosowa, no to generalnie zawsze miała wysoki yield. No ale potem problem był taki, że przyszła bessa. Spółki te generalnie straciły dużo na wartości. W tamtym czasie pamiętam, że moje podejście przez to, że po prostu miałem takie założenie psychiczne, że ja po prostu spółkę kupuję i choćby się waliło i paliło, to tej spółki nie sprzedaję. Zwróci mi się najwyżej z dywidend w kolejnych latach, w kolejnych, nie wiem, dziesięciu, dwudziestu. I generalnie w tamtych czasach jako początkujący takie podejście się sprawdziło w moim przypadku. Udało mi się przetrwać pięk-, pierwszą większą bessę, gdzie moje spółki traciły ponad dwadzieścia do trzydziestu procent i generalnie, patrząc z perspektywy czasu, był to dobry start. Nie straciłem na tych spółkach, zarobiłem na cenie akcji, ale też na dywidendzie.
Ale tak jak wspominałem, duża zaleta w tym była taka, że dobrze wybrałem te spółki. AbbVie czy Altria nawet dzisiaj jest uznawana jako taki solidny podmiot dywidendowy, ale generalnie jeśli zobaczymy na to, co działo się w ostatnich czasach, to wiele amerykańskich spółek, nawet takich tych zwanych dywidendowych króli, ucięło dywidendę. Weźmy tu pod uwagę chociażby A T and T, Walgreens Boots Alliance, czy chociażby V F C, które produkuje różne odzieżowe akcesoria i ubrania. Generalnie moja selekcja spółek w tamtym czasie była dość prosta. Jeżeli spółka płaci dywidendę, wydaje mi się, że mniej więcej rozumiem to, co robi, no to generalnie im większa stopa dywidendy, tym lepiej. No, patrząc na to, akurat dobrze udało mi się dobrać te spółki, i, bo może w tamtym czasie nie było aż tak wiele tak zwanych trupów, które właśnie już są na granicy cięcia tej dywidendy, takie jak przed chwilą ci wymieniłem. Więc no ogólnie uważam, że no może miałem też trochę szczęścia jak to początkujący, ale wyszło to na dobre. Po zakończeniu tej pierwszej bessy to generalnie zacząłem sobie coraz śmielej poczynać na rynku, ponieważ już miałem pewne doświadczenie, byłem zahartowany, czułem, że już w tym momencie, no wydaje mi się, że jestem w stanie dobrze wybierać spółki. Zacząłem interesować się spółkami, które rosną i generalnie wydaje mi się, że ta strategia jest dużo lepsza. Otóż na przykład jedną z takich moich transakcji było kupienie spółki LiveChat, dawnego Tekstu. No generalnie kupowałem je na przykład po około stu złotych, jeśli dobrze pamiętam. No i generalnie w tamtym czasie wydawało się, że jest to spółka, która powoli, stabilnie rozwija się, nawet bym powiedział, że całkiem szybko. No i generalnie plan był taki, żeby też wiadomo, trzymać to na lata. Kolejną taką spółką była na przykład P C C Rokita, bardzo dobrze znana inwestorom dywidendowym w Polsce. Więc co się stało z dwoma takimi przykładami i dlaczego pomimo faktu, że planowałem trzymać te spółki długie lata, no to nagle zdecydowałem się w pewnym momencie je sprzedać. Otóż generalnie LiveChat po te sto złotych wydawał się dobrą inwestycją. Jednak w tamtym momencie zaczynała się ta wielka mania na A I, po tym jak OpenAI pokazało swoje narzędzia do sztucznej inteligencji. No i generalnie LiveChat w tamtym momencie praktycznie ze stu złotych bardzo szybko urósł na sto pięćdziesiąt. Generalnie ja kupowałem w tamtym czasach tą spółkę po to, że LiveChat ogólnie w tym czasie sugerował, że podniesie cennik o jakieś trzydzieści procent, więc generalnie wydawało się, że z samej tej podwyżki cenników około te trzydzieści procent wzrostu powinno być. No i generalnie na tej fali tej sztucznej inteligencji spółka bardzo szybko urosła bardzo wysoko. No więc generalnie w tym momencie Zacząłem sobie zadawać pytanie, no jakie są minusy tej spółki, tak? No generalnie spółka bardzo szybko urosła, jej wycena robi się już bardzo duża. A I w tamtym momencie, no co prawda jest potencjał, że LiveChat go wykorzysta, no ale jest trochę zagadką, czy to raczej się uda, czy też spółka nie straci przez to, no bo wiadomo, że w spółkach technologicznych te zmiany zachodzą bardzo szybko i generalnie raz możesz być na topie, a potem jakiś konkurent wprowadzi coś lepszego i będziesz <laughs> generalnie na straconej pozycji, którą potem ciężko wrócić. Tam, w tym czasie pamiętam też, że generalnie M R R-y, czyli to, co jest bardzo ważne dla LiveChata, czyli miesięczne powtarzalne przychody na klienta, po tej podwyżce cenników też zaczynały, zaczynały stopować, no a generalnie spółka jako wyceniana na wzrostową, no powinna te współczynniki zwiększać. Więc no rynek jeszcze nie dyskontował tego, że generalnie z LiveChatem może być trochę gorzej. Więc no ogólnie w tym momencie pomyślałem sobie, że no kupiłem świetną spółkę, czy chciałbym ją trzymać? No generalnie wydaje mi się, że mógłbym ją trzymać, ale generalnie widzę naprawdę sporo ryzyk. Generalnie wycena jest dość duża, no więc w sumie zdecydowałem się na sprzedaż. No i jak widać, było to dobrą decyzją. Wszystkie te czynniki, o których właśnie mówię, sprawdziły się i generalnie dzisiaj LiveChat jest warty około stu złotych. Więc można zadać sobie pytanie, czy była to dobra decyzja? No była, ale jak możecie wiedzieć, ja tą spółkę mam w portfelu, którą niedawno kupowałem poniżej stu złotych. Więc możecie teraz zapytać, no ale czemu wtedy uważałeś, że spółka ma minusy, a dzisiaj nie? No generalnie, jeśli chodzi o tą opinię, którą wam powiedziałem przed chwilą, no to nic się nie zmieniło. LiveChat dalej ma te same problemy, no oprócz tego, że M R R-y trochę poprawiły się w ostatnim czasie i mają być pokazane nowe produkty po wynikach za drugie półrocze. Więc no generalnie wydaje się, że te wszystkie minusy, o których mówię, dalej są obecne, ale generalnie widzimy pewne plusy, ale przede wszystkim wycena jest dużo inna. Generalnie to już nie jest sto pięćdziesiąt złotych i cena do zysku jakieś dwadzieścia parę, no tylko generalnie cena do zysku jest w granicach powiedzmy trzynastu, czternastu, więc no za taką spółkę, która naprawdę ma wielki potencjał, jeżeli dobrze to wszystko wykorzysta, no nie wydaje się to wygórowaną cechą, ceną. Druga spółka to P C C Rokita. Otóż też P C C Rokitę kupowałem, jeżeli cena sody zaczynała rosnąć, no nie pamiętam, było to około granicy około siedemdziesięciu, może sześćdziesięciu złotych. No i generalnie spółka rosła i rosła, aż doszła po w pewnym momencie do ponad stu pięćdziesięciu złotych. Wyniki były fantastyczne. Pamiętam, cena do zysku Rokity w tamtym momencie to było coś koło trzech, może czterech, więc no generalnie wyglądało to wszystko super. Jeżeli byłbyś takim początkującym inwestorem i zastanawiał się nad tą spółką, no to generalnie rewelacja, no wskaźniki jakiejś rentowności w kosmosie, cena do zysku bardzo niska. No generalnie czego tutaj nie lubić.
No i właśnie Rokita jest innym przykładem takiej troszkę pułapki, ponieważ spółka Rokita jest spółką cykliczną, zupełnie tak jak spółki na przykład paliwowe lub surowcowe. Generalnie bardzo lubię taki przykład, który słyszałem na internecie. Generalnie dlaczego K G H M rośnie, kiedy cena miedzi rośnie? No ponieważ wszyscy inwestorzy, którzy kojarzą tą firmę, zdają sobie sprawę, że jeżeli wzrośnie cena miedzi, no to K G H M przez to, że wydobywa miedź, będzie miał po prostu większy zysk. Tak jak wtedy, kiedy cena miedzi była na przykład, nie wiem, za dziesięć dolarów, no to załóżmy, że K G H M ma pięć dolarów z tej zysku, z tego wydobycia tej miedzi. No jeżeli cena miedzi wynosi dwadzieścia, no to odejmując te pięć kosztów, no to mamy generalnie piętnaście. Więc no generalnie dużo wię-, dużo więcej posiadamy zysku przy dokładnie tych samych parametrach. No i generalnie podobnie jest z P C C Rokitą. Jest to spółka cykliczna, której wyniki zależą w głównej mierze od ceny sody kaustycznej. I myślę, że nie jest to aż tak znane potencjalnie wśród inwestorów, jak w przypadku, nie wiem, Orlenu czy K G H M-u. Generalnie było widać już w tamtym momencie, że cena sody kaustycznej osiągnęła jakieś naprawdę bardzo wysokie wartości, biorąc pod uwagę, jak ta cena tej sody kaustycznej odnajdywała się w latach poprzednich. Więc jeżeli cena tej sody zaczynała spadać, no to generalnie w tym momencie już zapalała się taka lampka, że no tak, no spółka P C C Rokita jest bardzo dobrą spółką. Z tego co pamiętam, sprzedałem ją w okolicy wypłacanej dywidendy, kiedy wypłaciła tą właśnie wielką dywidendę typu dwadzieścia, dwadzieścia złotych. No i generalnie taką podjąłem decyzję. Dzisiaj z perspektywy czasu wydaje się, że była to kolejna dobra decyzja. Spółka dzisiaj jest niżej niż wtedy, kiedy ją sprzedawałem. No generalnie tak szczerze mówiąc spodziewałem się, że ta spółka będzie jeszcze niżej, bo naprawdę obecne wyniki są bardzo słabe. No i generalnie zastanawia mnie to, że ta spółka pomimo pokazywania tak fatalnych wyników trzyma się relatywnie mocno. Generalnie jest to spółka, którą też gdzieś tam mam na oku, ale no na pewno nie w takiej cenie i nie przy takich perspektywach. Generalnie przynajmniej jedna, a najlepiej dwie, dwa czynniki z tego musiałyby się zmienić. Albo perspektywy musiałyby się poprawić, albo cena sody musiałaby zacząć rosnąć. No i te generalnie też cena, cena P C C Rokity na rynku powinna być tańsza moim zdaniem w tym momencie. A więc do czego był ten przydługawy wstęp? Generalnie chciałem Ci pokazać to, że generalnie na początku swojej drogi inwestowania no byłem właśnie takim inwestorem typu buy and hold. Kupuję i trzymam tą spółkę, bo wiem, że ona kiedyś tam odbije, będzie sobie nieźle radzić. Ale generalnie w tym momencie, kiedy po, po tych dwóch przykładach zrozumiałem, że rozumiem, dlaczego cena akcji zaczyna rosnąć i rozumiem też, dlaczego zaczyna spadać, zauważyłem, że no generalnie nie ma aż takiego sensu trzymania spółek na ślepo, jeżeli wiem, że te perspektywy w kolejnych okresach będą gorsze, a na przykład rynek jeszcze nie dyskontuje tego spadkiem ceny akcji. Generalnie były też różne przykłady takie typu Kęty, które zaskoczyły mnie. Na przykład pamiętam, że spółka radziła sobie bardzo dobrze po pandemicznym odbiciu i naprawdę pokazywała świetne wyniki. Było to spowodowane tym, że Kęty posiadały bardzo wiele splotu bardzo pozytywnych czynników w tamtym momencie i jej wyniki były po prostu świetne, ale były nie do powtórzenia w kolejnych latach. Generalnie wtedy Kęty po pewnym czasie pokazały naprawdę fatalne prognozy. Te prognozy były no mega tragiczne i nawet rynek na takiej stabilnej spółce jak Kęty nie oszczędził jej i jej cena spadła tam w okolice chyba nawet czterystu coś pięćdziesięciu złotych. Więc w takim momencie no inwestor ma problem, tak? Czy w zasadzie trzymam tą spółkę? No i w tamtym momencie, jeśli chodzi o Kęty, zdecydowałem się, że trzymam, ponieważ rynek już mnie zaskoczył, ja nie byłem w stanie tego w jakiś sposób przewidzieć, więc no generalnie w tamtym momencie wydaje się, że już musztarda po obiedzie. Tym bardziej, że Kęty są naprawdę świetną spółką, są naprawdę świetnie zarządzane, więc no generalnie miałem pełne zaufanie do tego zarządu, że sobie poradzi, a że to jest tylko chwilowy kryzys. Jak widzicie, przypadki te są trochę różne, gdyż generalnie w tych dwóch pierwszych przypadkach rynek nie dyskontował tak szybko tego, co inwestor, który dość mocno interesuje się tymi spółkami, mógłby dostrzec wcześniej. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, to wydaje mi się, że warto rozważyć sprzedaż spółki i nie ma co w niej się zakochiwać. Ja też naprawdę uwielbiam spółkę LiveChat. Jest to świetna spółka, <laughs> po prostu perełka na G P W. Jej wskaźniki są świetne, historia wzrostu jest świetna, no generalnie czego chcieć więcej. Ale generalnie jeśli widzę, że ten biznes no, urósł naprawdę bardzo szybko i generalnie perspektywy nie są aż takie pozytywne, no to może warto zastanowić się nad tą sprzedażą. To właśnie niezakochiwanie się w tych spółkach dywidendowych, z czym miałem problemy na początku, myślę, że zdecydowanie w ostatnich latach powiększyło moją stopę zwrotu. Jeżeli jestem w stanie przewidzieć te czynniki, no to generalnie nie mam problemu ze sprzedażą. Wydaje mi się, że zależy to od doświadczenia. Wiadomo, jeżeli jesteśmy początkującym inwestorem, no to generalnie szukamy na internecie, jakie te spółki są warte zainteresowania. No i generalnie jest to jakieś podejście, tak, żeby kupować te najlepsze spółki z dobrą historią, które są wyceniane relatywnie tanio. No ale generalnie wtedy nie będziemy mieli takiego pełnego obrazu na spółkę, jakie czynniki oddziałują na nią pozytywnie, kiedy te czynniki będą oddziaływały negatywnie.
No i generalnie będziemy takim inwestorem, który stara się pokonać ten rynek. No generalnie jeśli wybierzemy dobre spółki, no to wiadomo, że jest pokonywanie rynku możliwe, bo nie będziemy mieli tego całego chłamu, który na przykład mamy w WIG-u, jak na przykład spółki typu J S W, Tauron, spółki upaństwowione, niepłacące dywidendy. Więc no i tak wydaje się, że powinniśmy radzić sobie lepiej niż rynek. No ale co jeśli już mamy tą wiedzę, mamy jakiś view na naszą spółkę i jesteśmy w stanie prognozować, że spółka ma przed sobą dobry okres i może pójść do góry, ale także przed tym, kiedy te perspektywy się pogorszą, już zastanawiamy się, że może się to stać i wtedy zastanawiamy się, czy tą spółkę sprzedać. Myślę, że takie podejście może być, jeśli stosowane odpowiednio, naprawdę świetne, ponieważ mamy wtedy tak jakby dwie dźwignie. Dobry moment kupna i dobry moment sprzedaży. Wiadomo, że nie jest to strategia dla każdego i wymaga zdecydowanie więcej wiedzy niż w przypadku takim nudnym inwestowaniu dywidendowym i niesprzedawaniu tych spółek, aczkolwiek uważam, że warto się nią zainteresować. Jeśli jesteś takim początkującym inwestorem, to myślę, że możesz śledzić mój kanał, gdzie transparentnie pokazuję swoje portfolio. Pokazuję swój sposób myślenia, taki, który właśnie przed chwilą Ci przedstawiłem. Jeżeli uważasz, że może być to coś dla Ciebie, no to śledź ten kanał, zostaw lajka, zostaw subskrypcję, daj także proszę znać w komentarzu, czy taka luźna forma pogawędki Ci odpowiada, a także czy jest to dla Ciebie ciekawe. Dziękuję Ci za odsłuchanie tego odcinka, życzę powodzenia, trzymajcie się, cześć. A na sam koniec chciałbym powiedzieć, że podcast ten oczywiście nie należy traktować jako rekomendacji inwestycyjnej, a dzielę się tutaj tylko swoim doświadczeniem w ramach edukacji.